Księga Rodzaju, rozdział pięćdziesiąty. Józef przypadł do swojego ojca, płakał nad nim i całował go. Potem polecił, le, polecił lekarzom służącym u niego, aby zabalsamowali jego ojca. Lekarze zabalsamowali Izraela. Zajęło im to czterdzieści dni, bo tyle trwa balsam, balsamowanie. Egipcjanie opłakiwali go przez siedemdziesiąt dni. Gdy upłynęły dni żałoby, Józef przemówił do dworzan faraona. Jeśli jesteście dla mnie życzliwi, powiedzcie faraonowi, że mój ojciec zobowiązał mnie przysięgą i powiedział: gdy umrę, pochowaj mnie w moim grobie, który sobie wykopałem w kraju Kanaan. Teraz więc pozwól mi tam iść, abym pochował mojego ojca, a potem wrócę. Faraon odpowiedział: idź i pochowaj swojego ojca, skoro cię zobowiązał przysięga, przysięgą. Józef poszedł, aby pogrzebać swojego ojca. Razem z nim poszli wszyscy słudzy faraona, członkowie starszyzny i wszyscy dostojnicy egipscy, a także cała rodzina Józefa, jego bracia i rodzina jego ojca. W ziemi Goszen pozostały tylko ich dzieci, owce i bydło. Wyruszyli z nim ludzie na wozach i jeźdźcy, tworząc bardzo liczny orszak. Gdy przybyli do Goren-Hatad, które znajduje się nad brzegiem Jordanu, odprawili wie- wielki i uroczysty obrzęd żałobny. Józef obchodził żałobę po ojcu przez siedem dni. Gdy Kananejczycy, mieszkańcy tego kraju, zobaczyli żałobny obrzęd w Goren-Hatad, mówili: Egipcjanie przeżywają wielką żałobę. Dlatego nazwano to miejsce Ebel-Misraim. Leży ono nad brzegiem Jordanu. Synowie Jakuba uczynili z nim tak, jak im polecił. Przenieśli, przenieśli go do kraju Kanaan i pochowali w grocie na polu Makpela. Abraham nabył je na własność od Efrona Hetyty w pobliżu Mamre, aby grzebać tam zmarłych.
Józef powrócił do Egiptu razem ze swoimi braćmi i z wszystkimi, którzy mu towarzyszyli, towarzyszyli w pogrzebie ojca. Bracia Józefa po śmierci ojca mówili do siebie: z pewnością Józef będzie na nas czyhał i odpłaci nam za całe zło, które mu wyrządziliśmy. Kazali więc donieść Józefowi: twój ojciec wydał przed śmiercią takie polecenie. Powiedzcie Józefowi, proszę cię, wybacz występek i uchybienie twoich braci, gdyż wyrządzili ci zło. Wybacz teraz ten występek sługom Boga twojego ojca. Józef rozpłakał się z powodu tego, tego, co usłyszał. Rozpłakali się także jego bracia i upadli przed nim, mówiąc: jesteśmy twoimi sługami. Lecz Józef odrzekł im: nie bójcie się, czyż ja jestem na miejscu Boga? Choć wy chcieliście wyrządzić mi krzywdę, Bóg jednak wykorzystał to dla dobra. Chciał sprawić, aby ocalał ten liczny lud, jak to jest dzisiaj. Teraz więc nie bójcie się, ja będę utrzymywa-, ja będę utrzymywał was i wasze dzieci. W ten sposób ich pocieszał i serdecznie z nimi rozmawiał. Józef nadal mieszkał w Egipcie wraz z rodziną swojego ojca. Przeżył sto dziesięć lat i zobaczył jeszcze prawnuków Efraima. A gdy Makirowi, synowi Manasesa, urodzili się synowie, kładziono ich na kolana Józefa. Potem Józef rzekł do swoich braci: ja wkrótce umrę, ale Bóg na pewno was nawiedzi i wyprowadzi z tego kraju do ziemi, którą przysiągł Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Józef zobowiązał przysięga, przysięgą synów Izraela i powiedział: Bóg na pewno was nawiedzi, a wtedy zabierzcie stąd moje kości. Józef umarł, mając sto dziesięć lat. Zabalsamowano go i złożono do sarkofagu w Egipcie.